Cześć kochani, dzisiaj zrobimy mydełko glicerynowe z różą. Kroję białą glicerynę i rozpuszczam ją. Do rozpuszczonej gliceryny dodaję kilka kropel aromatu o zapachu gumy balonowej oraz kilka kropel barwnika zielonego. Wszystko dobrze mieszam. Tutaj widać, że dodaję jeszcze kilka kropel barwnika zielonego. Chcę po prostu pozyskać bardziej intensywny kolor. Wszystko dobrze spsikałam spirytusem i wylewam do mojej okrągłej formy. Tu również spsikałam, aby nie było pęcherzyków powietrza. Odkrajam mały kawałek białej gliceryny i kroję na niewielkie kawałki. Wszystko dobrze rozpuszczam w takim małym naczyniu żaroodpornym. Do rozpuszczonej gliceryny dodaję również kilka kropel aromatu. Dobrze wszystko mieszam. Tutaj dodaję również kilka kropel barwnika różowego, neonowego. Tutaj również dodałam jeszcze kilka kropel, aby mój kolor był bardziej intensywny. Wszystko spsikałam spirytusem i wylewam do formy o kształcie róży. Po 30 minutach moje mydełko już zastygło, także mogę swobodnie je wyjąć z formy. Odkroiłam już mały kawałek bazy glicerynowej przeźroczystej i będę ją rozpuszczać w mikrofali. Do roztopionej bazy daję kilka kropel aromatu i wszystko dobrze mieszam. Do mojego zielonego mydełka dodaję całą tą glicerynę przeźroczystą, spsikuję spirytusem i na środek daję małą różyczkę. Po chwili takim drewnianym patyczkiem, końcówką robię takie pomarszczenia. Tutaj mamy już zastygnięte mydełko, wyjmuję je i tak ono się prezentuje. Co myślicie o takim mydełku?